Tu gówniarzy przyjmą po 20 lat, 4, 2 tiry i on już na drugi dzień idzie na zwolnienie. To ci mogę, kurwa, przykład dać tak jak jest. A dlaczego? Bo się nie nadaje do roboty.
No świat.
Czyżbyś mówił o tecie?
Nie, tak, to dobrze gada.
Znaczy...
Waldek dobrze gada.
Nie nadają się do roboty.
Stary haker dobrze gada.
No czeka.
Ty nie wiesz, że nie było roboty.
Nie było roboty.
Tak, bo oni mówią, że u nas nie ma roboty się, że
No
I ci powiem, że a ja mam 45 lat i ja chcę za Robertem zdążyć. I zdążam, na razie zdążam.
Dzisiaj kolega chciał zamknąć znowu i zamocą mnie.
Kurwa. Fajnie, kurwa.
Jest paniacy.
A to specjalnie.
A ty to...
Wyłącz to ty,
Nie, chciałem.
Nie, to...
A chciałem ci pizdę pokazać.
Absolutnie.
My na darmo dałem 2 złote, żebyśmy wyłączał.
O. No lepszy jest, lepszy od nich właśnie.
Pusta.
Na poniedziałek mówiłeś.
Ja powiedziałem, że
5 złotych.
Ile?
5 złotych.
procent, u mnie jest stali procent, mały procent. Dużo nie ściągam, protestować 50% od wartości, od dnia. To nie jest dużo, nie od godziny, no od dnia.
To no to ile?
To jest taka prawda.
Dzisiaj mam sobotę.
A tak prawdę mówiąc,